Hej wszystkim! Dzisiaj mam dla Was trzy super przepisy na tak zwane nocne owsianki. Są to idealne opcje dla osób zabieganych, które rano nie mają czasu przygotować sobie zdrowe i pożywne śniadanie. W owsiankach nocnych najlepsze jest to, że zalewamy wybrane płatki, na przykład owsiane mlekiem, rano dodajemy ulubione dodatki i na dobrą sprawę śniadanie jest gotowe. Ja dzisiaj dla Was przygotowałam trzy takie opcje: czekoladową, ananasowo-kokosową i jabłkowo-truskawkową. Bazą naszych owsianek będzie czterdzieści gramów płatków owsianych zalanych mlekiem bądź wodą, to już zależy od Waszych preferencji. Jeśli chodzi o dokładne proporcje, wystarczy około stu mililitrów mleka. Chodzi głównie o to, aby płatki owsiane zostały tym mlekiem przykryte. I to na dobrą sprawę byłoby wszystko. Jeśli oczywiście chcecie, możecie użyć mleka roślinnego. Dowolność jest ogromna. Ja nie mam problemu z laktozą, dlatego używam zwykłego mleka. I nasze płatki owsiane z mlekiem odstawiamy do lodówki na całą noc. I zabieramy się za opcję numer jeden, czyli owsiankę czekoladową. Jest to jedna z moich ulubionych owsianek. Przede wszystkim jest pyszna i ekspresowa w wykonaniu. Do jej przygotowania wykorzystamy pięć gramów gorzkiego kakao. Wszystko dokładnie mieszamy. Jeśli chcecie, możecie oczywiście wykorzystać karob. Ja zdecydowanie preferuję kakao. I teraz dorzucimy daktyli. Ja wykorzystałam około dwudziestu gramów. To już zależy od Was, czy chcecie owsiankę bardziej słodką. Jeśli nie jesteście aż takimi słodziakami jak ja, to myślę, że dziesięć gramów wystarczy, aby całość posłodzić. Jeśli chodzi o konsystencję, kontrolujemy ją za pomocą mleka bądź wody. Chodzi o to, aby ta owsianka też nie była zbyt gęsta, chyba że taką lubicie, to wiadomo, wolność wyboru. I teraz rozgniatamy połówkę banana. Fajnie, jeśli ten banan jest dojrzały, dzięki czemu owsianka będzie o wiele, wiele słodsza. I teraz naszego banana dodajemy do owsianki. I całość ponownie dokładnie mieszamy. Tak to wygląda. Jako że w mojej kuchni nic, totalnie nic nie może się zmarnować, wykorzystamy teraz drugą połówkę banana. Pokroimy ją na plasterki i będziemy nią dekorować słoiczek. Ja zawsze takie plasterki banana lubię sobie wyłożyć wzdłuż ścianek słoiczka. Przede wszystkim dlatego, że ładnie to wygląda, a po drugie dzięki temu wszystkie warstwy są bardzo fajnie zmieszane i nie jest później tak, że na samym dole zostają nam płatki owsiane, a wszystkie najlepsze dodatki zostają na samym wierzchu. Pozostałe plasterki wykładam jeszcze na górną warstwę.
I dodajemy pozostałe dodatki. Ja zdecydowałam się na orzechy włoskie, świeże maliny, a także całkiem sporą ilość borówek, które są jednymi z moich ulubionych owoców. Jeśli chodzi o orzechy, oczywiście możecie wykorzystać dowolne. Super też tutaj komponują się orzechy laskowe, których ja akurat nie miałam. I opcja numer jeden gotowa. Oczywiście wszystkie składniki wraz z proporcjami znajdziecie w opisie pod filmem. Teraz opcja druga, czyli owsianka ananasowo-kokosowa. Bierzemy nasze płatki owsiane, te zalałam na noc akurat wodą i do nich dodajemy około dziesięć gramów wiórków kokosowych i piętnaście gramów odżywki białkowej. Dodatkowo dolałam troszeczkę mleka, żeby owsianka nie była aż tak gęsta. Całość mieszamy. I teraz rozgniatamy połówkę banana i mieszamy ją z naszymi płatkami owsianymi. Jeśli chodzi o same płatki owsiane, możecie wykorzystać również płatki jaglane albo gryczane, jednak w tej opcji polecam Wam bardzo płatki owsiane albo płatki jaglane, które pasują idealnie. Teraz blendujemy około dwieście gramów ananasa i będziemy nim przekładać warstwy naszej owsianki. Jeśli nie macie jakichś fajnych, drogich słoików, możecie wykorzystać po czym się tylko da. Mój słoik jest po kawie. Mam też słoiki, które zostawiłam po maśle orzechowym i sprawują się naprawdę idealnie. No i teraz wykładamy na wierzch nasze płatki owsiane i jako trzecią warstwę dołożymy ananasa, który nam został z blendowania. I tak to się prezentuje. Tak jak w poprzedniej owsiance, u mnie się nic nie może zmarnować, więc na wierzchnią warstwę wyłożę sobie jeszcze plasterki pokrojonego banana. Jeszcze trochę świeżego ananasa. No i na dobrą sprawę to by było wszystko. Ja jeszcze jako dodatek lubię sobie posypać z wierzchu wiórkami kokosowymi. I gotowe. Wersja ostatnia, czyli owsianka jabłkowo-truskawkowa, moja ulubiona w okresie jesienno-zimowym. Zaczynamy od podduszenia około dwieście dwadzieścia gramów jabłka na patelni, czyli jabłka podlewamy wodą i gotujemy tak długo, aż woda nam się zredukuje, a jabłka będą miały odpowiednią miękką konsystencję.
I teraz tak, rozdzielamy nasze jabłko na dwie porcje. Część tych pokrojonych w kosteczkę wykładamy sobie na sam spód naszego słoika. Ten jest akurat z Pepco, polecam Wam bardzo serdecznie, sprawuje się idealnie. I na nasze jabłka wykładamy płatki owsiane. I teraz drugą porcję podduszonych jabłek będziemy blendować. Dodajemy do nich troszeczkę miodu. Tutaj zależy już od Waszych preferencji, czy chcecie bardziej słodkie, czy też nie. Jednak radzę Wam nie pomijać tego składnika, bo on nadaje bardzo, bardzo fajnego smaku. No i jabłka są zblendowane i tą zblendowaną część wykładamy na wierzch. Tak to się prezentuje. Na dobrą sprawę to byłoby wszystko. Ja jednak zdecydowałam się dodać do tej owsianki troszeczkę truskawek, które komponują się idealnie. W okresie jesienno-zimowym lubię też dodawać na przykład pomarańcze, mandarynki, opcji jest mnóstwo. No i na wierzch posypałam jeszcze orzechami włoskimi. No i to by było na tyle. Trzecia owsianka jest już ready, gotowa. Także dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że moje trzy opcje na ekspresowe owsianki nocne przypadły Wam do gustu. Jeśli którąkolwiek z nich odtworzycie, oczywiście oznaczajcie mnie na Instagramie. Ja wszystko przejrzę, skomentuję, polubię. A tymczasem widzimy się już niebawem w kolejnych przepisach. Miłego dnia!